I w tym miejscu zaczyna się teoria, która z pozoru brzmi jak żart, ale im dłużej o niej myślisz, tym bardziej wchodzi jak drzazga w palec. Steve oddaje tarczę Samowi i wygląda to jak idealna kropka na końcu historii Kapitana Ameryki. Tyle że ta kropka od początku ma podejrzany kształt, bo tarcza, którą dostaje Sam, nie wygląda jak przedmiot z muzeum. Ona wygląda jak sprzęt po aktualizacji, jak coś, co przeszło przez ręce kogoś, kto miał czas, technologię i bardzo konkretny powód, żeby ją ulepszyć. I w tym miejscu zaczyna się teoria, która z pozoru brzmi jak żart, ale im dłużej o niej myślisz, tym bardziej wchodzi jak drzazga w palec. Co jeśli stary Steve nie był spokojnym emerytem, tylko człowiekiem, który już raz przeżył wydarzenie pokroju Doomsday? Co jeśli on wrócił do przeszłości nie tylko po to, żeby wreszcie mieć normalne życie, ale też po to, by dopilnować jednego, jedynego szczegółu? Żeby właściwa tarcza trafiła do właściwego człowieka we właściwym momencie. Bo jeżeli Avengers Doomsday ma bawić się czasem i multiversum, to Marvel może zrobić najbardziej bezczelny numer świata. Zamienić piękne zakończenie z Endgame w element układanki. Nagle tarcza Sama nie byłaby po prostu prezentem, tylko dowodem, że istnieje pętla. A w tej pętli Steve wie więcej, niż kiedykolwiek powiedział.